Dzień dobry. Ja jestem ThePolishLemon, a to jest gra.
Kapitan Dupa! Kapitan Dupa!
Otóż to. Dzisiejszym to już czwarty, no może to nie jest odcinek, ale to już czwarta gierka na moim kanale. Będzie nią właśnie Kapitan Dupa. Taka fajna, fajna gierka. Polecam wam ją. Jest bardzo wymagająca, więc jeśli macie słabe sprzęty, to wam nie pójdzie. Ja musiałem właśnie kupić nowy komputer, żeby w to zagrać. Doskonała animacja, jak widzicie. Tutaj ta rakieta. To jest coś niesamowitego. Zobaczcie tą płynność. Otóż to. Tak samo jak wys-, wyso-, wysokiej jakości grafika oraz napisy tej gry sprawiają, że ta gra ma coś w sobie. Ma oczywiście świetnie dopasowane efekty. Tu macie start, autorzy. Jest to wszystko bardzo przydatne, ale jak widzicie, nie ma tu w ogóle sterowania, gdyż ta zaawansowana gra potrzebuje tylko jeden głupi przycisk. I jest to nasza... Oj, miska. Jest to nasza myszka. Macham łapą. Dobra, więc klik-, klikniemy sobie start i jedziemy. No. Musimy sp-,
Kapitan Dupa! Runda pierwsza!
musimy spamić ten przycisk tak, tak mocno, żeby wygrać. Już widzę. Fa, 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 fa.
Dlaczego nie rypiecie? To, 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 nic nie czuję. To, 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 z całych sił żołnierze karabinem! Ale nie lufą, tylko kolbą! To, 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 a, to, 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 ale over!
No i przegraliśmy.
Oho, najwyższy wynik!
Najwyższy wynik, jak widzicie. O, mój komputer tego nie wytrzymał. sto osiemdziesiąt jeden razy fapliśmy. To jest bardzo dobry wynik. Jeśli
Wpisz login, twardzielu!
wpiszę, wpiszę. No i wpisaliśmy. Enter czy coś tam. Dobra.
Kapitan Dupa!
Dupa. Kapitan Dupa.
Kapitan Dupa!
I tu jak widzicie jest mój rekordzik. No. I jeśli nie, no ale cofnij, bak tu jest.
Kapitan Dupa!
Dupa. Kapitan Dupa.
Kapitan Dupa!
Jeżeli pobijecie ten wynik, oczywiście gierkę macie w opisie. Pamiętajcie, że działa tylko na dobrych komputerach. Ja sobie pogram jeszcze później w tą gierkę, bo interesująca jest. I na tym zakończymy ten trzyminutowy odcinek. Myślę, że wam się odcinek spodobał. Łapkujcie, fap, to znaczy nie fapcie, nie, bez fap.
Dzieci w Afryce głodują, a wy nie chcecie głupiego suba dać. No. Brak słów.